Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. W dniu dzisiejszym spróbuję odpowiedzieć na pytanie, jaki kupić samochód? Jaki kupić ten swój pierwszy wymarzony samochód? Te słowa, słuchajcie, kieruję do kursantów, którzy są w trakcie szkolenia, bądź też już właśnie zdały prawo jazdy, no i teraz jest problem. Jakimi kryteriami się kierować przy wyborze auta, przy wyborze tego swojego pierwszego auta? Dlatego dzisiaj spróbuję Wam tutaj pomóc. W mojej ocenie, słuchajcie, warto się zastanowić, do czego ja to auto potrzebuję. Czyli jeżeli no średnio polski kierowca przejeżdża rocznie około 10 tysięcy kilometrów, no to tutaj jeżeli będziecie używać te auto z 8-9 tysięcy kilometrów będziecie jeździć po mieście, tak, bo będziecie po prostu dojeżdżać do pracy 5-10 kilometrów, no to warto tu już co kupić samochód typowo miejski, najlepiej z silnikiem benzynowym. Później umotywuję to dlaczego. Natomiast jeżeli specyfika Twojej pracy wymaga tego, że często jeździsz w delegację i te 7-8 tysięcy kilometrów robisz w trasach, tak, no to wtedy warto kupić samochód klasy średniej, ze względu na wygodę, tak, i też może raczej to powinien być samochód z silnikiem diesla. I to jest takie moje zdanie też. No, co jeszcze warto, słuchajcie, wziąć pod uwagę przy wyborze tego auta? Warto w mojej opinii kupić, słuchajcie, samochód popularny. Samochód popularny, czyli taki samochód, tę markę tego samochodu, no, które widzimy na co dzień na tych naszych polskich drogach. Czyli jest tych marek głównych takich z 10, 15, 20, tak. No nie kupowałbym tu samochodu jakiegoś wyszukanego samochodu. No, nikt nam nie zabroni jeździć krążownikiem jakimś tam po polskich drogach, ale na pewno nie będzie to zakup, słuchajcie, optymalny. O takim zakupie tutaj dzisiaj rozmawiamy. No i też to nie będzie zakup ekonomiczny. I teraz tak, słuchajcie, no dlaczego samochód popularny? Bo wiąże się kupienie takiego samochodu przeciętnego, fakt jest jeden minus, nie wyróżniacie się niczym, tak? Mnóstwo takich samochodów jeździ po polskich drogach, tak? Ale no niestety jak chcemy się wyróżniać, to to wyróżnianie kosztuje. Więc tutaj warto ze względu na niskie koszty, całkowite roczne koszty utrzymania samochodu, warto kupić samochód po prostu popularny, popularnej marki. I no, ze względu dlaczego jeszcze? Dlatego, słuchajcie, że dostęp jest do części bardzo łatwy. Praktycznie każdy warsztat samochodowy zrobi nam tego typu samochód, ponieważ mechanicy samochodowi poradzą sobie z tymi samochodami, mają duże doświadczenie w naprawie tych samochodów, także tutaj koszty eksploatacji, koszty serwisu będą znacznie niższe niż w wypadku, jeśli byśmy kupili sobie taki samochód klasy premium.
Poza tym, co jeszcze, słuchajcie, no jeżeli już ktoś się uprze, tak, i powie, dobra, ja chcę się troszeczkę wyróżniać i kupuję samochód klasy wyższej, tak, owszem, ale zauważcie, no bo ja tutaj biorę pod uwagę zakup auta za kwotę, no mi się wydaje, że optymalnym rozwiązaniem jest 20-30 tysięcy złotych. Jest to kwota, za którą już naprawdę mamy bardzo duży wybór samochodów. No i oczywiście tą klasę wyższą Wy też kupicie za tą cenę, ale zauważcie, że tutaj kupujecie samochód popularny, taki miejski i będzie to auto 5, 7, 8-letnie. Natomiast jeżeli kupicie za 20-30 tysięcy samochód klasy premium, klasy takiej wyższej, kojarzony, który nam się już kojarzy z luksusem, to zauważcie, że będzie to auto 12-15-letnie, no wszystko zależy jeszcze od marki, tak? Także tu już to jest moment, słuchajcie, w którym to auto może zacząć sprawiać duże problemy. Jest to, no, bym troszeczkę tutaj uważał z takim zakupem. Poza tym, słuchajcie, no, zanim, no bo to tak najczęściej jest, człowiek się, no gdzieś tam, no już prawie podjęliśmy tą decyzję, kupuję to auto, jest piękne i tak dalej. Warto, słuchajcie, przed zakupem podejść sobie do sklepu, obojętnie pierwszego lepszego sklepu motoryzacyjnego i spytać się o części do tego modelu, który mamy zamiar kupić. I tutaj zaraz wyjdzie, no, że koszty części mogą być kilka razy większe niż koszty takiego zwykłego auta popularnego, tak? Czyli na przykład pompa hamulcowa potrafi kosztować kilka tysięcy złotych do takiego samochodu. No i naprawdę już wtedy, no jest problem, tak? Jest problem. Koszty serwisu, no bo już takie auto wyższej klasy, no nie zrobimy w każdym warsztacie samochodowym. Już będziemy musieli korzystać z serwisów danej marki, a to na pewno będzie tutaj droższe. Także tutaj ze względu na koszty eksploatacji tyle, co Wam mogę doradzić, że warto kupić auto popularne. I teraz tak, co jeszcze Wam mogę doradzić? No bo tak, jaką kupić markę, tak? Tą albo tą, właśnie ta marka to jest... Ja bym tutaj, słuchajcie, nie skupiał się na tym, jaki to ma być samochód, dokładnie jakiej marki, jakiego modelu. Raczej bym wziął pod uwagę sprawność techniczną tego auta. Już mówię Wam, motywuję dlaczego. Słuchajcie, no w dzisiejszych czasach, w czasach globalizacji, producenci tymi swoimi umowami, oni się łączą poprzez to, żeby zmniejszyć koszty produkcji. Czyli te auta, zauważcie, większość tych aut jest produkowana na tej samej płycie podłogowej. W Polsce jest przykład fabryki silników, tak? Powiedzmy, dana fabryka produkuje 7 rodzajów silników i zauważcie, że te silniki są montowane w kilku modelach, tak? W kilku markach. Więc tutaj no, już jest taka globalizacja, że w związku z tym no, ta jakość w mojej opinii już jest bardzo wyrównana. I tutaj skupianie się, że no, kiedyś było inaczej, tak? No, była bardzo duża różnica w jakości produkcji tych samochodów między jedną marką a drugą. Dzisiaj to wszystko, słuchajcie, moim zdaniem się wyrównało i no tutaj, także tu bym się tak nie skupiał bardzo mocno na, że ten model, a nie inny, tak? Bardziej bym się skupił właśnie na dokładnych oględzinach i sprawdzeniu sprawności technicznej tego auta. Co jeszcze tutaj Wam mogę doradzić? Dlaczego, słuchajcie, benzyna? Dlaczego benzyna w mieście? Benzyna, słuchajcie, w mieście z reguły taki silnik benzynowy, żeby generował na przykład moc 100 koni, to wystarczy mu pojemność 1 litra, tak? Natomiast silnik diesla, no, żeby generował taką samą moc, przybliżoną 100 koni, to potrzebuje, już ta pojemność tego silnika jest większa, czyli od 1,5 do 2,0 i jeszcze więcej, tak? I zauważcie, że w ruchu miejskim bardziej sprawdza się samochód silnikiem benzynowym, ze względu na to, tam jest kilka czynników, ale pierwszy czynnik jest taki, że ten samochód ze względu na to, że ma mniejszą pojemność, a więc ma też mniejszy układ chłodzenia, to to auto nam szybciej się rozgrzeje, szybciej nabędzie tych parametrów eksploatacyjnych, czyli te parametry, które podaje producent, tak, że samochód pali tyle i tyle na mieście, no to faktycznie no to będzie się zgadzać. Jeżeli my kupimy samochód klasy wyższej czy klasy średniej, będziemy nim jeździć po mieście, to zauważcie, że na przykład jest pojemność tego samochodu dwa razy większa, czyli powiedzmy 2 litry ma, no to już tutaj układ chłodzenia jest większy, na pewno zużycie na mieście będzie większe paliwa, ale no też wpłynie to, słuchajcie, negatywnie na komfort podróżowania, no nawet tego krótkiego dojazdu do pracy. Wy dojedziecie do tej pracy, a ten samochód się dopiero rozgrzeje, tak? Także tutaj te szyby będą zaparowane. W tych naszych warunkach tutaj atmosferycznych, jakie są w Polsce, no to jest to duży problem. Poza tym te auto na pewno nie będzie palić tyle paliwa, co podaje producent, ze względu na to, że on pali taką, a nie inną ilość paliwa tylko w optymalnych warunkach dla niego, czyli jeżeli temperatura jest na przykład 80-90 stopni, gdy on jest rozgrzany już, tak? A tutaj będzie to zużycie paliwa znacznie większe niż podaje producent.
Co jeszcze? No słuchajcie, jeżeli taki samochód pracuje w takich warunkach, że on jest cały czas niedogrzany, wy dojedziecie 7 km do pracy, go gasicie, tego dieselka, no to też wpływa to negatywnie na zużycie, słuchajcie, tego silnika, tak? On nam krócej posłuży. No jak no też jestem kierowcą zawodowym i widzę, jak jest samochód, który jeździ po mieście, taki sam samochód o takiej samej pojemności jak ten drugi. Ten jeden samochód jeździ, słuchajcie, po mieście, to po 200 tysiącach kilometrów zaczynają się duże problemy z takim silnikiem diesla. Natomiast drugi samochód, który jeździ tylko w trasy, on potrafi zrobić 400 tysięcy kilometrów bez żadnej awarii. Czyli już tutaj widać, że no, nie sprawdzają się te samochody z silnikiem diesla, no tutaj w takim ruchu miejskim, tak? Ze względu na to, co powiedziałem wcześniej, tak? Nie nabywa tych parametrów eksploatacyjnych i tak dalej. Także no tutaj odradzam. Odradzam. Co jeszcze? Jeżeli chodzi, słuchajcie, o części, o dostęp do części, no jest troszeczkę problem, bo jeżeli powiecie, ja chcę sobie kupić tą markę, która kojarzy się, słuchajcie, z luksusem, no to taka lampa, powiedzmy, gdzieś tam stłuczkę zaliczymy, taka lampa potrafi, no w zwykłym aucie kosztuje od 500 do 700 zł, tak, z reguły, jeżeli to są tam zwykłe światła. Natomiast już w takiej wyszukanej marce kojarzonej z luksusem, taka lampa potrafi kosztować kilka razy więcej niż od samochodu popularnego. Jeżeli byśmy chcieli kupić jakieś części z rynku wtórnego, gdzieś na szrotach, tak, też jest problem z takim znalezieniem na przykład takiej pompy hamulcowej używanej, no bo no niestety no tych samochodów jest mało, tak? Nie ma dużo tych samochodów. Dlaczego jeszcze też nie diesel? Diesel, słuchajcie, jest więcej wymagający. Części do diesla są o wiele, o wiele droższe, tak? Taka pompa wtryskowa też kosztuje kilka tysięcy złotych, tak? Natomiast silnik benzynowy więcej wymaga. Jeżeli ten silnik benzynowy na przykład ma przejechane no nawet 300 tysięcy, 200-300 tysięcy, on spokojnie odpali, spełni tą swoją rolę, gdy szczególnie w niższych temperaturach, tak? I nie będzie z nim problemu, tak? Natomiast już diesel, no tutaj no niestety te sprężanie musi być, tam no po prostu inne są rozwiązania, tak? Ta pompa wtryskowa, to wszystko musi być naprawdę, to są bardzo precyzyjne, słuchajcie, elementy i czułe na jakość paliwa i niestety jak taki dieselek już ma 300 tysięcy przejechane, już jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy mieli problemy z takim codziennym uruchamianiem tego pojazdu, więc tutaj no, części do tych pojazdów na pewno są droższe. Jest wiele rozwiązań w tam układzie wydechowym, tak? No bo silnik diesla generuje, no on Toksyczność spalin w silniku diesla jest o wiele większa. W związku z tym są takie rozwiązania, że te rozwiązania po prostu są rozwiązaniami drogimi. I no, czym więcej tych elementów, tym większe prawdopodobieństwo, że ta dana część się popsuje. Tak? Także no tutaj bym zalecał jednak benzynkę. W benzynce wymienimy raz kiedyś świecę i ten samochód pojedzie. A w dieslu już nie jest to takie proste, jeżeli to auto już ma te 200-300 tysięcy, tak? Ciężko go uruchomić i... No także tyle, co Wam dzisiaj tutaj, słuchajcie, no chciałem poradzić. Mam nadzieję, że no nagrałem jeszcze, słuchajcie, kilka tam odcinków na podobne tematy, tak? Gdzie kupić ten samochód, za co kupić ten samochód, czy za gotówkę, czy na raty, od kogo kupić ten samochód. Także zapraszam do oglądania, zapraszam również, słuchajcie, do oglądania kolejnych odcinków na temat przepisów ruchu drogowego, egzaminu na prawo jazdy i jazdy ekonomicznej. Do widzenia.